Nie powinno cię tu być. Nie wolno ci tu być!
Ludzie przenoszący dzbany zdradzą twoją pozycję, jeśli
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę!
Przeklęty niewierny!
Boże, pomóż mi!
Uciekaj, póki możesz!
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Kto mógłby zrobić coś tak strasznego? Dobry Boże, co tu się stało?
Ten człowiek chyba się śpieszy. To za głupiec.
Ha! Wiesz, czego chcesz!
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając!
Rany.
Zawsze gotów nas kusić!
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Znajdziesz tu wszystko, przyjacielu.
Błagam was! O, błagam tylko o parę monet!
Jesteś mądry i dlatego przychodzisz do mnie. Wiesz, czego chcesz!
Widzisz to?
Doskonały klient!
Widziałeś kiedyś coś takiego? Ja nie.
Oszalał?
Co ten człowiek robi?
Nie ma chyba powodu do takiego zachowania.
Oszalał, niech Bóg ma go w opiece.
Nie krępuj się.
Altairze, przyjacielu, witaj, witaj. Czyje życie przychodzisz dziś odebrać?
Nazywa się Abu'l Nuqoud.
Och, król kupców z Damaszku, najbogatszy człowiek w mieście. Cóż za ekscytujące i niebezpieczne zlecenie. Zazdroszczę ci, Altairze.
Cóż, może nie tego, że cię pobili i pozbawili rangi, lecz całej reszty. Och, oprócz tych strasznych rzeczy, jakie o tobie wygadują inni asasyni. Tak, oprócz porażki i nienawiści, tak. Poza tym tak bardzo ci zazdroszczę.
Jeśli już skończyłeś, zebrałem informacje potrzebne mi do tego zlecenia.
Szybko pracujesz. Powiedz, czego się dowiedziałeś.
Abu'l Nuqoud jest zepsuty do szpiku kości, przez co jego poddani nim gardzą. Wygląda na to, że kradł pieniądze przeznaczone dla mieszkańców Damaszku, wydając je na siebie. Nawet w tej chwili chełpi się bogactwem, przygotowując wystawne przyjęcie. Jego strażnicy i służący powinni mieć pełne ręce roboty z gośćmi. Nawet mnie nie zauważą.
Jestem pod wrażeniem, przyjacielu. Inni mówili, że sobie nie poradzisz, ale nie ja. Nie, ja byłem pewien, że ci się uda. I tak się stało. Biuro jest do twojej dyspozycji, dopóki nie rozpoczniesz misji.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Może to cię zainteresuje, nie? Cóż, mam dużo, dużo więcej rzeczy. Jesteś mądry?
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami? Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków. Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji. Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet.
Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie.
Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go. Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard da szansę, nikt nie zatrzyma go już na...
Nie masz po co tu być!
Witajcie, witajcie! Dziękuję, że przyłączyliście się do mnie dziś wieczór. Proszę, jedzcie i pijcie, zażywajcie przyjemności, które oferuję. Nie śpieszcie się, poczekam. Rozumiem, że wszystko się wam bardzo podoba. Dobrze, dobrze. Cieszy mnie widok takiej radości. Albowiem ciężkie to czasy, przyjaciele, i musimy cieszyć się tą szczodrością, póki możemy. Wojna może pochłonąć nas wszystkich. Salahadin dzielnie walczy za to, w co wierzy, a wy zawsze jesteście gotowi go wesprzeć. To wasza hojność utrzymuje jego kampanię. Proponuję więc toast. Za was, drodzy przyjaciele, którzy doprowadziliście nas tu, gdzie jesteśmy. Obyście dostali wszystko, na co zasługujecie. Co za życzliwość! Nie spodziewałem się tego po was. Po was, którzy tak szybko i jakże okrutnie mnie oceniliście. O, nie udawajcie niewiedzy. Bierzecie mnie za głupca? Sądzicie, że nie słyszałem, co szepczecie za moimi plecami? Słyszałem i obawiam się, że nigdy wam tego nie zapomnę. Nie dlatego jednak was tu wezwałem, nie. Chcę pomówić jeszcze o tej wojnie i o waszym w niej udziale. Bez zastanowienia oddajecie swe złoto, świadomi, że kupuje ono śmierć tysięcy ludzi. Nie wiecie nawet, dlaczego walczymy. Powiecie, że chodzi o świętość Ziemi Świętej, czy o złe zamiary naszych wrogów? To jednak tylko kłamstwa, które sobie wmawiacie. <laughs> Nie. Całe to cierpienie bierze się ze strachu i nienawiści. Przeszkadza wam to, że oni są inni. Tak samo jak przeszkadza wam to, że ja jestem inny. Współczucie, litość, tolerancja. Te słowa nic dla was nie znaczą. Tak jak dla niewiernych najeźdźców pustoszących naszą ziemię w poszukiwaniu złota i chwały. Dość już, mówię, dość! Przysiągłem wierność innej sprawie. Takiej, która stworzy nowy świat. Świat, w którym wszyscy ludzie będą mogli żyć obok siebie w pokoju. Szkoda, że nikt z was go nie dożyje.
Zabić każdego, kto spróbuje uciec.
Niewierny, tu umrzesz!
Nie podchodź! Czemu się nie poddasz?
Koniec twego życia!
Bądź spokojny. Ich słowa nie wyrządzą już krzywdy.
Dlaczego to zrobiłeś?
Kradłeś pieniądze ludziom, za których przewodnika się uważasz. Wysłałeś je w nieznanym celu. Chcę wiedzieć, dokąd trafiły i po co.
Spójrz na mnie. Samo moje istnienie obraża ludzi, którymi rządziłem. A te bogate szaty nie stłumią ich pełnych nienawiści okrzyków.
Chodzi zatem o zemstę.
Nie, nie o zemstę, lecz o moje sumienie. Jak mógłbym finansować wojnę w służbie Boga? Boga, w którym budzę odrazę.
Jeśli nie służysz sprawie Salahaddina, to czyjej?
Z czasem ich poznasz. Prawdę mówiąc, chyba już się znacie.
Po co się więc kryć i po co te haniebne czyny?
Czy to aż tak bardzo różni się od twojej pracy? Odbierasz życie mężczyznom i kobietom, uzbrojony w przekonanie, że ich śmierć poprawi los pozostałych. Mniejsze zło dla większego dobra. Jesteśmy tacy sami.
Nie, nie jesteśmy nawet podobni.
Haha, w twych oczach widzę zwątpienie i to duże. Nie możesz nas powstrzymać. Będziemy mieli nasz nowy świat.
Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec! To on! Tam! Brać go!
Śmierć niewiernemu!
Nie możesz wiecznie uciekać! Nie dasz rady mi uciec! Do drogi! Złapię cię! Szukajcie wszędzie!
Wielki król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki. Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo. Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie. Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem. Umrzeć w służbie Boga. Umrzeć walcząc za to.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Doszły mnie słuchy o twym sukcesie, Altairze.
Tyrania Abu'l Nuqouda dobiegła końca.
Miło mi to słyszeć.
Zabił ich, kobietę i mężczyznę, na przyjęciu. Użył trucizny, broni tchórzy. Obwiniał ich za wojnę, twierdził, że chciał ją zakończyć.
Dziwne, ale w sumie król kupców znany był ze swej ekscentryczności. Może był to po prostu objaw jego szaleństwa.
Może.
Nie jesteś przekonany. Porozmawiaj z Al-Mualimem. Być może zaproponuje lepsze wyjaśnienie.
Tak, zobaczymy, co ma do powiedzenia.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia. Krótki miecz dobrze sprawdza się przy odpieraniu ataku kil.
Chodź, Altairze, porozmawiajmy chwilę.
Jak sobie życzysz.
Dotarły do mnie wieści o twoim sukcesie. Masz moją wdzięczność i wdzięczność królestwa. Uwolnienie tych miast od ich skorumpowanych władców z pewnością przybliży nas do pokoju.
Jak możesz być tego taki pewien?
Środki, po jakie sięga władca, znajdują odbicie w poddanych. Oczyszczając miasta z zepsucia, uzdrawiasz serca i umysły ich mieszkańców.
Nasi wrogowie nie zgodziliby się z tym.
Co masz na myśli?
Każdy z tych, których zabiłem, wyznał mi dziwne rzeczy. Niczego nie żałowali. Nawet umierając, zdawali się pewni swego sukcesu. Nie przyznali się do tego, ale jest coś, co ich łączy. Jestem tego pewien.
Istnieje różnica, Altairze, pomiędzy prawdą, której słyszymy od innych, i prawdą, którą widzimy na własne oczy. Większość ludzi tego nie zauważa. Tak jest prościej. Ale w twojej naturze jest zwracać uwagę na takie rzeczy, zadawać pytania.
A więc co łączy tych ludzi?
Ha! Masz też obowiązek stłumić te myśli i zaufać swojemu mistrzowi. Albowiem nie ma prawdziwego pokoju bez ładu, a ład wymaga władzy.
Mówisz ogólnikami, mistrzu. Chwalisz mnie za bystrość, a potem rozkazujesz, bym ją porzucił. Co mam zrobić?
Otrzymasz odpowiedź na swoje pytanie, gdy nie będziesz musiał go już zadawać.
Rozumiem, że wezwałeś mnie tu w innym celu niż na wykład.
Haha, dobrze. Odzyskasz kolejną broń i kolejny utracony stopień. Pozostało jeszcze dwóch przywódców. Idź i dopilnuj, by ich rządy dobiegły końca.